Za nami premiera nowych iPhone'ów i tak jak mogliśmy się spodziewać, rewolucji nie zobaczyliśmy. Chociaż na plus trzeba wymienić cenę iPhone'a 16 Pro Max, który jest o 900 zł tańszy od iPhone'a 15 Pro Max w dniu premiery. Największą zmianą w przypadku bardziej zaawansowanych iPhone'ów jest większy ekran, który w obu modelach urósł o 0,2 cala. W przypadku iPhone'a Pro przekątna ma 6,3 cala, a Pro Max 6,9 cala. Jeśli chodzi o aparaty, to w tym roku oba warianty Pro otrzymały pięciokrotne zbliżenie oraz możliwość nagrywania filmów w rozdzielczości 4K w 120 klatkach na sekundę. Kolejną nowinką jest tak zwana Camera Control. Przycisk ma być dodatkowym spustem migawki aparatu, który przyda się do wykonywania zdjęć. Mamy także nowy procesor A18 Pro, który będzie obsługiwać Apple Intelligence, chociaż funkcja na razie nie będzie dostępna w Polsce. Internauci i komentatorzy jak zwykle narzekają na brak rewolucji, co nie zmienia faktu, że zapewne, tak jak co roku, nowe smartfony od Apple sprzedadzą się bardzo dobrze.